Wśród łąk zielonych i pól złocistych leży miasteczko, a może wieś, choć pochylone są jeszcze chaty, lecz o Osiecku jest moja pieśń. Choć pochylone są jeszcze chaty, lecz o Osiecku jest moja pieśń.
Niektórzy myśleli, że w naszej szkole już nic ciekawego się nie zdarzy, a tymczasem... piętnastego września dwa tysiące szóstego roku do naszej szkoły przybywają niezwykli goście z Anglii, Szkocji, Finlandii, z Niemiec, Holandii, ze Szwecji i z Turcji. Reprezentują Międzynarodowe Stowarzyszenie Place.
Uczy młodych ludzi, jak doceniać wartość otaczającej nas przestrzeni i miejsc, w których żyjemy. Podarowaliśmy im na pamiątkę kartki z obrazkami naszego Osiecka.
Kiedy poczuli się jak u siebie w domu, postanowiliśmy wspólnie z nimi podjąć próbę zbadania otaczającej nas, bliskiej, ale wciąż niezupełnie odkrytej przestrzeni.
W tym celu podzieliliśmy się na kilka grup.
Jesteśmy grupą, która nazywa się Szperacze w Osiecku. Nasza grupa zajmuje się szukaniem ciekawych obiektów w naszej miejscowości. Jednak najbardziej zainteresowała nas ulica Warszawska. Na tej oto ulicy znaleźliśmy bardzo dużo ciekawych obiektów. Mnie podobał się najbardziej drewniany dworek z podwójnymi kolumnami. Dworek ten rysowaliśmy i fotografowaliśmy. Większość grupy uważa, że najładniejszą budowlą w Osiecku jest kościół. Ma on piękne strzeliste wieże, które górują nad okolicą. W kościele tym są piękne witraże. Podobały się one naszym zagranicznym gościom.
Karolinie, Paulinie i Justynie podobała się szczególnie stara plebania. Budynek jest pięknie zdobiony.
Ta mapa jest wynikiem wielu wędrówek szperaczy po Osiecku. Idea wędrówki i tytuł brzmi: Nie zauważaliśmy tego nigdy dotąd.
Jednym z takich miejsc są źródła. W Osiecku od dawna istnieją źródła, które wytryskują w naturalny sposób z ziemi.
Ludzie biorą stąd wodę do prania i do picia.
Woda z tych źródeł jest dobra, ale bardzo zimna. To źródło jest w części Osiecka zwanym Starym Miastem. A to źródło w ogrodzie księdza proboszcza.
Nasza grupa została nazwana grupą rynkową. Zadaniem tej grupy była zmiana tego oto rynku. Architekt, pan Darek, wysypał na stół mnóstwo papierowych domków. Każdy z nich jest miniaturą domku z rynku. Ustawiamy je we właściwych miejscach. Pan Darek powiedział nam, aby wybrać najciekawszy domek z rynku i przykleić do miniaturowego domku karteczkę ze swoim imieniem i nazwiskiem. Najwięcej osób wybrało dom numer osiem, może dlatego, że wygląda jak połówka domu. Podzieliliśmy się na trzy grupy.
Nasza praca służyła temu, żeby pokazać, co się dzieje na rynku w różnych porach dnia.
Każda z grup ma zaplanować, co zrobić, aby poprawić bezpieczeństwo i wygląd rynku.
Zademonstrujemy teraz i udowodnimy, że nasze projekty sprawdzą się w naturalnym terenie. Młodzież osiecka mogłaby wreszcie poszaleć na własnym boisku w centrum miasta. Aż prosi się, żeby w tym miejscu był plac zabaw. Najlepiej widać to po panu Darku. Kamienny pomnik ożyje i nabierze blasku, kiedy stanie się fontanną. Zamiast na piwie można by przyjemniej spędzić czas w osieckim kinie. Z najlepszych projektów opracowanych przez poszczególne grupy powstaje makieta rynku.
Nasza grupa została nazwana grupą szkolną. Zadaniem tej grupy było obejrzenie terenu szkoły i zastanowienie się, jak ten teren należy zmienić i upiększyć.
Najpierw myśleliśmy, jaki kształt ma mieć teren wokół ogniska. Później rysowaliśmy różne projekty. Wybraliśmy kształt spirali.
Postanowiliśmy, żeby wchodząc i wychodząc ze szkoły wszyscy poruszali się według odpowiednich kolorów. Wprowadza nas kolor niebieski, przechodzący później w kolor fioletowy, kończąc na kolorze czerwonym.
Potem był wielki finał. Ziemia była uklepana, kwiaty posadzone, kostka brukowa ułożona.